Geografia.
Ze świnkami!
Dzień dobry kochani, dzisiaj zapraszamy Was na lekcję jeszcze do Australii, ale dzisiaj inny temat, ludność i gospodarka Australii. No i właśnie kochani, dzisiaj zajmiemy się...
Ostatnio zwierzątka były, a dzisiaj ludzie.
O tak, były zwierzątka, były rośliny.
A prawidłowa, prawidłowa kolejność moim zdaniem.
<laughs> Tak, dla Was na pewno, a dzisiaj przede wszystkim właśnie o ludności, gdzie oni są, rozmieszczenie, gospodarka, tak? I na końcu jeszcze wskażemy kilka ciekawych miejsc w związku z rozwojem też turystyki. Także przechodzimy od razu do początku tutaj naszej lekcji.
O! Zapraszamy!
Zapraszamy. Patrząc na mapę, która się wyświetla, już znamy i kształt, tak, kontynentu, państwa. Przy okazji wiemy, jak wygląda Australia. Słuchajcie, zwracamy uwagę przede wszystkim na pierwszą tutaj część, gęstość zaludnienia. No jak patrzymy sobie na ten kontynent i przy okazji państwo, to tutaj, jeżeli chodzi o tą gęstość zaludnienia, zaraz nam się pewien wniosek nasuwa.
O! Może jest tak bardzo nierównomiernie rozmieszczona, bo zobaczcie, że ludzie głównie mieszkają tutaj tak na obrzeżach, na, na obrzeżach.
To jest pierwsza rzecz, oczywiście. Właśnie, wybrzeża południowo-wschodnie, tak, gdzie, kochani, pamiętamy z poprzedniej lekcji, że klimat sprzyja tutaj osadnictwu, to jest pierwsza rzecz. I jak widzimy, rozmieszczenie pokazuje nam, jeżeli chodzi właśnie o ludność w Australii, ogromne dysproporcje między właśnie wybrzeżami a obszarami wewnątrz kontynentu. Mówiliśmy ostatnio o tym outbacku, tak, nieprzyjaznym wnętrzu.
No, ta, tamte pustynie są w, w centrum Australii, nie?
Pustynie tam, kochani, przypominam.
To, to kto by chciał mieszkać na pustyni, nie?
No właśnie, przypominamy też o odmianach klimatu, który tutaj właśnie mamy, przede wszystkim ten suchy, tak, zwrotnikowy, jak najbardziej. I kochani, no pierwsza rzecz, która nam się nasuwa, to przede wszystkim to, że gęstość zaludnienia jest bardzo też mała. Przypominamy sobie, że jest to państwo i w ogóle kontynent, tak, gdzie mieszka około dwadzieścia pięć milionów ludzi, ale najsłabiej, mniej, mniej oczywiście, naj, najsłabiej zaludniony ze wszystkich zamieszkałych kontynentów.
No, mniej niż w Polsce, słuchajcie.
Bardzo mała gęstość zaludnienia tutaj, kochani, wyświetlam już. Pamiętamy, no właśnie, około trzech osób na kilometr kwadratowy, ale z jednej strony musimy jeszcze powiedzieć o dwóch takich ważnych um, sytuacjach, które mają miejsce.
No, trzy przecinek trzy osoby na kilometr kwadratowy. No, bardzo malutko.
E, Kochani, w ostatnich latach Związek Australijski, Australia notuje też e, zwiększoną liczbę ludności, a to za sprawę dodatniego przyrostu naturalnego, ale też salda migracji, które jest na plusie, tak? Dodatnie.
Czyli, czyli więcej ludzi się przeprowadza do Australii, prawda?
Mówiliśmy. A właśnie, tutaj mówimy o, o tym, że jak jest dodatnie, to wtedy ta liczba imigrantów jest większa niż emigrantów. To sobie przypominamy z tych lekcji, o których mówiliśmy o migracjach. Tam znajdziecie też takie wytłumaczenie, dlaczego tak właśnie jest. I kochani, z drugiej strony jeszcze trzeba pamiętać, że Australia to jest jedno z czołowych państw, gdzie żyje się bardzo dobrze, to znaczy się jakość tego życia jest oceniana bardzo wysoko, jest to państwo też bogate, dobrze rozwinięte, a jak żyje się dobrze, jak są dobre warunki, ludność żyje coraz dłużej, no to wiemy, że starzeje się nam, tak, społeczeństwo i ten problem, ten proces tutaj starzenia się społeczeństwa też ma miejsce. O tym też przecież wielokrotnie mówiliśmy, rozmawiając chociażby o Europie, pamiętacie?
O, było, tak jest, potwierdzamy.
Potwierdzacie. No i właśnie tutaj dlatego też takie informacje, myślę, dosyć istotne, zapisaliśmy w formie Wam notatki. Jeszcze wracamy jeszcze raz do tej mapy, kochani, to jeszcze raz, żebyśmy zwrócili uwagę. E, rozmieszczenie ludności nierównomierne, przede wszystkim na tym wybrzeżu południowo-wschodnim. Tutaj właśnie ma znaczenie też, kochani, mówiliśmy o prądach morskich, tak, które występują tutaj, ciepły prąd morski, to też warto, e, warto pamiętać.
Aha.
E, z tego co pamiętam, to też właśnie z tej strony, żebyśmy pamiętali od e, strony wschodniej, tak, przynosi nam troszeczkę tutaj opadów.
Mhm.
Także warunki sprzyjające osadnictwu i z drugiej strony trzeba powiedzieć, kochani, że dwie trzecie populacji mieszka w pięciu największych australijskich metropoliach, czyli w miastach. I kochani, chciałabym te miasta Wam tutaj teraz też pokazać. Zobaczcie, największym miastem, już mówiliśmy, jest Sydney, tak?
Sydney, o, znane bardzo.
Wcale nie stolica, o której za chwilkę Sydney. E, Na drugim miejscu Melbourne, tutaj też się znajdujące.
O, Melbourne, tak się pisze, zobaczcie.
Trzecie, tak się pisze, trzecie Brisbane, tak. Czwarte co do właśnie tutaj wielkości Perth, ale tutaj miasta Australii, zaraz jeszcze pokażemy takie zestawienie.
No to na zachodzie, zobaczcie.
I na zachodzie właśnie jedno tutaj takie zupełnie wysunięte i Adelaide, tak?
Aha. A też Adelaida się mówi czasami, a to nie, tak się spolszcza.
Piąte. Tak, Adelaida jak najbardziej. Wszystko zależy właśnie, czy mówimy bardziej w angielskiej wersji, kochani, czy spolsz- spolszczonej. To i to jest tutaj jak najbardziej dozwolone. Tu jeszcze raz pokazuję te miasta, co mówiłam, że będzie takie zestawienie. Mamy oczywiście, to jest według liczby ludności, tak, mieszkańców z dwa tysiące dwudziestego roku. Słuchajcie, no mamy te pięć największych, gdzie lokują się właśnie obywatele, mieszkańcy w ogóle tutaj Australii, ale zobaczcie, co się dzieje. Canberra, która jest stolicą Australii, to już wiemy, nie możemy mylić Sydney, jest dopiero na ósmym miejscu i zobaczcie, to tylko czterysta trzydzieści tysięcy mieszkańców.
czterysta trzydzieści. To w, to w Poznaniu więcej jest ludzi, nie?
Tak, bo mówimy, że w Poznaniu około, jak pięćset tysięcy, e, możemy tak sobie zaokrąglić, także no faktycznie Poznań jest większy w tym, tym przypadku, jeżeli chodzi właśnie o liczebność em, mieszkańców.
O, ciekawe, nie? Słuchajcie, że tak wymyślili z tą stolicą, że stolica taka malutka.
Ciekawa taka informacja. Przy okazji musimy tutaj, patrząc na rozmieszczenie też i, i te miasta, kochani, no to musimy sobie powiedzieć, że to jest kontynent silnie zurbanizowany, to znaczy, że w miastach żyje aż dziewięćdziesiąt procent mieszkańców, tak? Bardzo, bardzo dużo.
No i właśnie teraz przechodzimy do kolejnego, a jeszcze, przepraszam, jeszcze tutaj fotografia, zdjęcie słynnego, no, największego miasta Sydney. Często, słuchajcie, pojawia się na przykład jak y, witamy Nowy Rok w różnych miejscach, tak? Gdzieś tam w telewizji pokazują właśnie y, pokazy tutaj sztucznych ogni, fajerwerków, no to jest właśnie ten gmach opery, bardzo charakterystyczny.
Mhm. To jest opera, słuchajcie.
To jest opera, taka nowoczesna konstrukcja.
O, to takie, takie jakby żagle, nie? Myślałem, że to jakieś centrum może morskie czy coś.
No właśnie, tak, tak można powiedzieć, że, że gmach tej opery przypomina właśnie tutaj żaglowiec. No i teraz pytanie kolejne, kto tą Australię zamieszkuje? No mówiliśmy ostatnio, jak już ktoś też uważnie słuchał, o tych rdzennych mieszkańcach, ich nazywamy aborygenami.
No, a, a, Aborygeni tak.
Mhm. Tutaj widać od razu, jak wyglądają, tak? E, kochani, aborygeni e, generalnie wiemy, że prowadzili zbieracko-łowiecki tryb życia, tak, jak już tutaj się pojawili na tym kontynencie. E, wiemy, że przecież ta e, Australia była kiedyś kolonią brytyjską, tak, wiemy, przecież mówiliśmy, tak, traktowana jako miejsce zsyłek, jako kolonia taka karna.
No, jako takie więzie, więzienie jakby.
Takie więzienie się śmia- śmialiśmy, mówiliśmy, że zsyłają kogoś na koniec świata, patrząc, słuchajcie, na mapę, gdzie jest tutaj, kochani, Wielka Brytania, tak, a gdzie jest Australia, to faktycznie dla nich koniec świata, więc zsyłali tych, te osoby, które były im po prostu niewygodne.
No właśnie, zobaczcie. No.
No i w tych czasach, kiedy właśnie mm, polityka tutaj tej kolonizacji miała miejsce, to też zmierzała, kochani, do wyniszczenia tych aborygenów, tak? Kiedyś ich było więcej.
Oj.
Potem, no właśnie, wypierano na nieurodzajne właśnie tereny, tak? Zapędzano do ciężkiej pracy. Co więcej, z Europy przywieziono, przywieziono przecież choroby, których Europejczycy przywieźli, których nie znali właśnie aborygeni. To wszystko zmierzało właśnie do zmniejszenia liczby ludności. Potem, co prawda, sytuacja uległa poprawie, a dzisiaj aborygeni stanowią niewielką grupę, słuchajcie, ludności. Około pięćset tysięcy, to jest około dwa procent wszystkich tutaj mieszkańców. I kochani, no większa część z nich, część z nich do dzisiaj zamieszkuje słabo zaludnione i niezagospodarowane właśnie wnętrze lądu, a część próbuje się dostosować.
To tak właśnie z, to tak jak z Indianami w Ameryce, prawda?
Tak.
Też jest przecież bardzo malutko już tych Indian tam.
No właśnie. I część próbuje się dostosować do tych nowych właśnie warunków społecznych, ale co ciekawe, oni dbają o zachowanie własnego, właśnie własnej kultury, tak, własnych języków. Tu jak sobie spoglądamy, to widzimy od razu, że się wyróżniają chociażby kolorem skóry, tak, czarnoskórzy to jest właśnie taka odmiana inna niż no, chociażby my, Europejczycy, wyglądają. I teraz co jest ważne, tutaj często też znane mm, i przedmioty, tak, i instrument po prawej stronie. Bumerang nam się tutaj kojarzy z, z aborygenami, chociaż z australijskimi aborygenami, chociaż tego typu broń mówi się, że już była znana i wcześniej w innych kulturach. Bumerang, czyli taki powracający kij, który rzucony, no właśnie, to wraca z powrotem do tego rzucającego.
Ja? Jak się wyrzuci, to wróci.
I obok mamy Przedziwny, przetaki zupełnie, jak to powiedzieć, może jedyny w swoim rodzaju, o może tak?
Taka ta trąbka mówisz?
<laughs> To taki instrument dęty właśnie tutaj.
Ale jaka dziwna nazwa, zobaczcie.
Tak, didgeridoo, z tego co wiem, tak się ponoć czyta. Uznawany za jeden, słuchajcie, z najstarszych instrumentów muzycznych świata, a tradycyjny sposób jego wytwarzania się nie zmienił, słuchajcie, od tysięcy lat. Powstaje z wyjedzonych przez termity gałęzi drzew, na przykład eukaliptusów, tak, w których drąży się odpowiednie otwory.
Wyjedzonych?
No i potem, słuchajcie, taki dźwięk powstaje.
A można, można posłuchać właśnie?
No właśnie mam tutaj dla was, tylko proszę się nie śmiać, posłuchajmy.
Co to?
No, tak właśnie, to był ten instrument, taki dźwięk właśnie wydaje.
To był ten instrument? Nie, żebym tutaj odbierał szansę Australii, to takie raczej no, chyba list przebojów nie, nie podbiją moim zdaniem to takim instrumentem.
No, słuchajcie, tutaj faktycznie aborygeni grają na nim, słuchajcie, podczas różnych uroczystości plemiennych. Także no, no ciekawy, na pewno taki zupełnie jedyny, mówię, w swoim rodzaju. Ale żebyśmy mieli pojęcie, jak wygląda, jak, jak można usłyszeć dźwięk, tak właśnie jest.
No jak usłyszycie taki dźwięk, to będziecie wiedzieć, a to didgeridoo. No.
Didgeridoo, być może. E, słuchajcie, no aborygeni też e, mają swoje różne wierzenia religijne i mają ważne miejsce w religii. To jest skała Uluru, tak nazywana przez aborygenów. E, możemy też poznać drugą nazwę, Ayers Rock, tak też e, mówimy. E, I słuchajcie, u podnóża tej góry znajdują się też jaskinie z cennymi malowidłami, które przedstawiają mitycznych przodków aborygenów. To jest dla nich święte miejsce i oni właśnie woleliby, żeby turyści tutaj no, nie wchodzili na tą górę.
Nie wchodzą?
Kiedyś mogli, mogli kiedyś, kochani.
O, przecież aż się prosisz, weź, zobacz, jaka, jaki jest widok z tej góry, no.
Co wcale nie jest takie, no tak, ale to wcale nie takie proste, słuchajcie, podejście, jak widać strome, co niektórzy od razu już na starcie rezygnują. I słuchajcie, wyczytałam, że dwudziestego szóstego października dwa tysiące dziewiętnastego roku wszedł w życie zakaz wspinaczki na górę. I dwudziestego piątego października ostatni właśnie, e, ostatni raz turyści zdobyli ten szczyt, a potem już jest zamknięty dla zwiedzających.
No sobie już, już nie wejdziesz na tę górę.
Czyli wy już nie wejdziecie. My zresztą też nie, jeżeli byśmy się pojawili w Australii, no, należy właśnie uszanować to też, że dla niektórych jest to ważne miejsce, takie kultu. Pamiętajcie, z punktu widzenia takiego geograficznego, to jest skała, formacja skalna zbudowana z takiego piaskowca, który jest odporny na działanie tutaj właśnie erozji. Powoli się to wszystko dzieje i widać, że on na razie sobie tutaj jest, taka wyniosła właśnie skała. Słuchajcie, według źródeł ponad dziewięć kilometrów obwodu i około trzysta pięćdziesiąt metrów wysokości.
O, to niewysoka, niewysoka ta góra, trzeba przyznać.
Takie ma wymiary. No właśnie, no dałoby radę pewnie ją zdobyć, no ale już nie możemy.
Pani mówiła na ostatniej lekcji, że Australia taki niski raczej kontynent, a nie ma wysokiej gór, wiesz.
A, no tak, <laughs> no tak, wszystko się zgadza.
O, już nie bądź taki cwany, dobra?
I jeszcze, mm, ale pamięta, słuchajcie, no pamięta, wszystko ładnie pamięta.
No właśnie. No dobra, a teraz co tutaj?
Australijczycy, słuchajcie, wiemy, że z jednej strony to jest społeczeństwo gdzie występują ci rdzenni mieszkańcy, aborygeni, a z drugiej strony to też społeczeństwo imigrantów. Wiemy, że kiedyś była to kolonia brytyjska, tak? Także tutaj współcześnie społeczeństwo to przede wszystkim w wyniku imigracji ludności pochodzącej z Wielkiej Brytanii. I często, jak sobie patrzymy właśnie na różne fotografie, zdjęcia, chociażby z jakichś sportowych wydarzeń, no to widzimy, że jest to inna ludność, tak? Tutaj kolor skóry inny, nie wyglądają tutaj kolor skóry właśnie jasny, biały.
No nie wyglądają jak ci aborygeni, nie? Tacy Europejczycy bym powiedział raczej.
No dokładnie, często są myleni z Anglikami z powodu wyglądu języka. Powiemy, że językiem urzędowym w Australii jest język angielski.
A, a nie a, austra, australijski?
Angielski...
A jak australijski, jak to są imigranci z Wielkiej Brytanii? No Jurek, no proszę cię.
No właśnie, właśnie. Tutaj angielski, kochani, i oczywiście tam pewnie swój akcent mają trochę inny, ale tutaj, kochani, też ważne, że pamiętajcie, że oczywiście napływają też przybysze z innych części świata, tak z Oceanii do Australii, z Azji, oczywiście, bo po sąsiedzku ta Azja też wiemy, że jest, patrząc sobie tutaj na najbliższych właśnie sąsiadów, no i oczywiście właśnie z Europy. I teraz kilka postaci znanych, pochodzących z Australii bądź właśnie z Oceanii, których być może znacie z różnych właśnie jakichś, nie wiem, filmów, bo to też aktorzy, a może niektórzy są w ogóle nieznani. Tutaj kilka chcielibyśmy pokazać. Zobaczcie, idąc tutaj sobie od lewej, od góry do dołu, Nicole Kidman.
No Nicole Kidman aktorka znana.
Tak, urodziła się na Hawajach, które wiemy, że należą do Stanów Zjednoczonych, ale znajdują się na obszarze Oceanii. Mówiliśmy też, jak o podziale Oceanii wspominałam, tak?
A nie tak.
E, ojciec był Australijczykiem o szkockich korzeniach i wychowywała się właśnie w Australii. Dalej mamy Russell Crowe.
O, Gladiator, taki film widziałem z nim.
E, z kolei... Tak, <laughs> z kolei urodził się w Nowej Zelandii.
O.
Mamy Hugh Jackmana. Urodził się w Sydney, a jego rodzice byli Anglikami, czyli tu się potwierdza to, że właśnie um, kiedyś imigranci, tak.
Że imigranci w Australii są, aha.
Kylie Minogue, też znana tutaj, urodziła się...
O, locomotion, tu, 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 nie?
Aha, no tak, to to to.
No.
Julek to taka nasza muzykalna, uzdolniona muzycznie świnka.
Tak, znam Kylie Minogue.
Urodziła się, słuchajcie, w Melbourne, ale jej rodzice mieli korzenie irlandzkie i walijskie. Tak więc sami tutaj widzicie na przykładach, że Australia jest właśnie krajem imigrantów. Potem Sia, też znamy przecież z różnych piosenek, tak, pochodzi z Adelaidy.
No, też piosenkarka. No.
Z Australii również też wielu sportowców i tutaj ostatnią osobą mamy tenisistę Lleytona Hewitta, tak? Także tych osób takich chyba najbardziej tutaj znanych i, i nazwiska rozpoznawane, oczywiście przytoczymy Wam dzisiaj właśnie, żebyście kojarzyli.
O! No, jest więcej też pewnie, nie? Tylko...
Czyli mamy już o społeczeństwie całkiem sporo informacji. No to przechodzimy do drugiej części, teraz troszeczkę o gospodarce Australii.
Aha.
No, mówiąc o gospodarce, mamy często na myśli te trzy ważne działy, czyli rolnictwo, przemysł i usługi. I od razu, co nam się rzuca w oczy, że zatrudnienie tutaj osób yy, przeważa, zobaczcie, siedemdziesiąt pięć procent w usługach.
No, w usługach.
W usługach, właśnie. Niewiele na rolnictwo i potem oczywiście przemysł. I teraz po kolei chciałabym króciutko jeszcze powiedzieć, jeżeli chodzi, kochani, o rolnictwo, no to Możemy sobie, a tu chyba nawet mam taką, tak, mam taki slajd, możemy sobie zwrócić uwagę, wiemy już, że australijskie rolnictwo ma bardzo utrudnione warunki rozwoju ze względu, w poprzedniej części mówiliśmy lekcji, tak, na suchy, gorący klimat i związane z tym też słabej jakości gleby. Ale no, występuje też, tak, rolnictwo. Jeżeli chodzi o rolnictwo Australii, to ono jest zmechanizowane, ono jest nowoczesne, takie wielkoobszarowe. Słuchajcie, pastwiska stanowią niemal pięćdziesiąt procent powierzchni kraju, więc wykorzystuje się je do hodowli zwierząt. Jakie zwierzaki hodujemy w Australii, możemy odczytać.
O, to krówki chyba jakieś.
Krówki, bydło też oczywiście, ale przede wszystkim są, jak odczytacie, owce.
To owce są, słuchaj.
No właśnie, owce.
Tutaj, tutaj jest legenda, zobaczcie.
Tak, i tutaj chodzi o produkcję wełny, kochani.
Owieczki.
Wełny, merynosy, taka bardzo dobra e, wełna. E, to właśnie to bardzo ważna, ważna informacja, trzeba ją pamiętać, bo kraj to właśnie jest takim światowym tutaj producentem, takim w czołówce tych właśnie producentów, jeżeli chodzi o produkcję i eksport właśnie wełny. No ale jeszcze mamy też uprawy, słuchajcie, inne. Tutaj też zachęcam zawsze do posługiwania się legendą.
O, zobaczcie, kukurycka.
Mamy też oczywiście, no bo sezon się właśnie zaczyna, nie?
O, lub, lubimy kukuryckę, słuchaj. Tak.
Ale oprócz tego, kochani, jeszcze uprawa i pszenicy, i bawełny, jak sobie zobaczycie, tak? I trzcina cukrowa, zobaczcie, i owoce cytrusowe, i winorośl, co musimy wiedzieć, że skoro mamy winorośl, to Australia ma też własne produkcja właśnie wina, oczywiście.
O, wino robią pewnie, co? O.
No i znowu się potwierdza, że najkorzystniejsze obszary do uprawy to znowu, tak, południowo-wschodnie i południowo też zachodnie, zobaczcie, wybrzeża tego kraju tutaj, tak?
To na, na, na tych wybrzeżach.
Bo teraz właśnie głównie mówimy w odniesieniu do Australii jako też kraju. I tutaj jeszcze owieczki chciałam pokazać, ale zobaczcie, one są już,
Ogolone, nie mają tej futer, znaczy tej wełny.
no właśnie, już, już, już po wełnie. Tak, wełna już tutaj potem przerabiana na chociażby y, ubrania.
No.
Y, Kochani, jeżeli chodzi o przemysł, to z kolei może spójrzmy sobie, y, możemy spojrzeć do mapy w podręczniku, możemy atlas też wyciągać, pamiętajmy, no jest Australia zasob, zasobna w różnego rodzaju surowce.
Na surowce.
Tak, nie możemy powiedzieć, że ich jest tutaj mało, bo przede wszystkim oparta właśnie na tych zasobach mineralnych i z tego powodu, ponieważ mamy co tutaj, yy, yy, słuchajcie, zobaczcie w legendzie do opisanego i węgiel kamienny, tak, i gdzieś się pojawia ropa, i gaz, i różnego rodzaju rudy, i przecież też ma złoto i diamenty Australia, co znaczy, że rozwinął się tutaj przemysł wydobywczy, tak, wydobywczy.
Mhm.
To pierwsza ważna rzecz, ale też, kochani, skoro mają te surowce, no to też je przetwarzają, no to mamy przemysł przetwórczy. No i potem jest też eksport tych surowców dla różnych państw. Tutaj czołowe, czołowi partnerzy sprzedażą, tak?
Czyli sprzedają w innym kraju, można powiedzieć.
Czołowi tacy właśnie partnerzy, jeżeli chodzi o, o gospodarcze sprawy, to Chiny właśnie i Indie. No i te właśnie dużo tych zasobów, jeszcze przypominam, jest mapa w atlasie, też możecie się ją posługiwać. Zobaczcie zawsze na te znaczki, sygnatury, o tym też kiedyś mówiliśmy, co oznaczają, dlaczego takie właśnie.
Ym, Także mamy te surowce i kochani, y, właśnie te, oprócz przemysłu przetwórczego, wa- zwłaszcza hutnictwa, to musimy pamiętać, że Australia, słuchajcie, jest też e, jeden z państw o dynamicznie rozwijającym się przemyśle tych wysokich technologii, czyli high, high technology. I tutaj mamy Melbourne, takie centrum biznesowe. Ale jeżeli mówić o Melbourne, to dobrze by było jeszcze zwrócić uwagę, że tutaj mamy, słuchajcie, taki największy port morski y, Australii.
O! A widać, co stateczki jakieś pływają.
Widać tu miejsce właśnie przeładowywania tych kontenerów, tak? E, Skoro wiemy, że jest właśnie eksport tych różnych surowców, to gdzieś to się musi...
No, no właśnie, czy jak jakiś... Jak te węgiel czy coś eksportują, no to na, na, na statkami wywożą z tej Australii, nie?
Tak.
No bo jak inaczej, no pociągiem nie, bo przecież ocean.
No, no właśnie, właśnie. <laughs> No tak, musimy pamiętać, przecież otoczona jest oceanami, tak, Australia.
A, no tak.
E, także kochani, no jak najbardziej pamiętajmy o tym też. I na końcu mówiliśmy o, słuchajcie, a jeszcze sekundka, o, o usługach, że siedemdziesiąt pięć procent, na chwilę się, słuchajcie, cofnę do tego jeszcze wykresu, tego diagramu kołowego. E, siedemdziesiąt pięć procent osób pracuje w, w usługach. Wytwarzają one około siedemdziesiąt procent produktu krajowego brutto. E, różne usługi, bo społeczeństwo bogate, to zapotrzebowanie na nie jest bardzo duże. A wśród tych usług, kochani, to rozwija się bardzo prężnie też turystyka. I oczywiście, na, a przynajmniej dużo osób, myślę, ma takie marzenie, żeby zobaczyć chociażby właśnie zwierzęta, tak, unikatowe, różne ciekawe, tak, ciekawe, ciekawe właśnie też miejsca i kilka takich miejsc na końcu samych Wam pokażemy.
No, dużo osób przecież do Australii jedzie zobaczyć te wszystkie rzeczy, co tam jest ciekawego. No, kangurki, koalenia.
Oczywiście mówiliśmy o Sydney, oczywiście mówiliśmy o rafie koralowej, tak, bo to było ostatnio, są te miejsca, chociażby Tasmania, tutaj wyspa do, do zobaczenia. A tutaj jeszcze kilka takich też z punktu widzenia przyrodniczo-geograficznego ważne miejsca. Mamy Park Narodowy Nambung, czyli, kochani, tutaj chodzi mi o to, że mamy tam y, pustynia Pinnacles, znana z nietypowych formacji takich wapiennych o kształcie zbliżonych do stożków, tak? Można ją zobaczyć.
O, ciekawe, ja nie wiem, nie, pustynia zazwyczaj to takie tam piasek, nie? A tutaj takie, zobaczcie, ciekawe rzeczy.
I kochani, ona na zachodzie, tutaj niedaleko Perth, y, tego właśnie północny, y, północny wschód od, od Perth, zachód, przepraszam, y, północny wschód od Perth, a na zachodzie, o to mi chodziło, tak?
Nie, nie, nie. Zachód. No. A, dobra.
O, dokładnie tam troszeczkę ponad sto sześćdziesiąt kilometrów. To jest takie jedno z ważnych miejsc. Dalej, może słyszeliście, często się pokazuje dwunastu apostołów. Taka grupa naturalnie powstałych kolumn z wapienia stojących w morzu, tak? One...
I dwunastu ich tam? Ja taki...
Właśnie o to chodzi, że dwanaście niby nazwa sugeruje, wcale ich nie jest dwanaście. Słuchajcie, one stoją blisko siebie i co więcej ulegają erozji, czyli niszczeniu. Mają właśnie różną grubość, wysokość, no i, i co jakiś czas słyszymy, że któryś tam został zniszczony, tak?
No pewnie, pewnie Judasz był pierwszy, słuchajcie, jak to są apostołowie, tak mi się wydaje.
<laughs> No tak, <laughs> tutaj jakieś takie nawiązanie sobie, no, no nie, kto wie, który tam...
No ja wiem, ja wiem, strzelam, no.
No i kochani, to też bardzo miejsce obejrzenia, bardzo często przyciąga właśnie turystów. Czy Góry Błękitne? Nie wiem, czy słyszeliście o nich.
Błękitne góry? Ja nie słyszałem.
Takie pasmo na zachód od Sydney, około sto kilometrów.
Góry zawdzięczają właśnie nazwę porastającą ich stoki eukaliptusom. Słuchajcie, eukaliptusy wydzielają olejki eteryczne, które jak się ulatniają, to zawarte właśnie w tych liściach tych drzew powodują, że kiedy góry oglądane są z odległości co najmniej kilkuset metrów, to wyglądają, jakby były przykryte lekką niebieskawą mgłą, taką poświatą.
O, ciekawe.
Taka nazwa taka właśnie.
Mhm.
Możliwe, że nie znaliście ich, no to teraz już będziecie wiedzieć, co na przykład zobaczyć w Australii warto. I ostatnie miejsce, plaża Bondi.
O!
Jedna z największych plaż Sydney, piękna zresztą. Jak nazwa właśnie mówi w języku zamieszkujących aborygenów, oznacza hałas wywołany uderzeniem fali, bo tutaj są świetne warunki do uprawiania chociażby surfowania, tak?
No, rzeczywiście.
Tutaj surfing, ktoś lubi, fale sprzyjają jak najbardziej.
O!
Oczywiście tych miejsc, tak jak mówię, jest dużo, pewnie dużo więcej.
Ale fajna plaża.
Nie wiem jak wy, ja chętnie bym Australię zobaczyła. Jest to coś zupełnie innego, gdzieś tak jak mówimy, trochę koniec świata. Także życzę wam takich udanych podróży, w razie czego. Może ktoś był, ktoś się pod filmikiem pochwalić, może co widział.
No, piszcie jak byliście.
Chętnie posłuchamy, zobaczymy. A póki co na podsumowanie mamy dla was.
Zadanie domowe!
I co tam dzisiaj świnki przygotowały?
O, słuchajcie, tym razem mamy dla was krzyżówkę. Tylko tutaj, słuchajcie, ważna rzecz. Nie trzeba, nie, nie macie tylko hasła głównego podać, ale też wszystkie hasła do tych tutaj, tutaj, co będą teraz pytania do tej krzyżówki.
Mhm.
Tutaj jest krzyżówka i są pytania. Osiem pytań i tutaj widzicie, pionowo wam wyjdzie hasło.
Tak, pionowo hasło pogrubione, zobaczcie.
Ale tak, wszystkie hasła, słuchajcie, były dzisiaj na lekcji, więc powinna być łatwizna. I co, no nie będziemy już czytać wszystkich pytań, widzicie je na ekranie. I czekamy, słuchajcie, do soboty, do godziny dwudziestej i w niedzielę podamy prawidłowe odpowiedzi. No, oczywiście, jak zawsze, odpowiedzi wpisujcie w komentarzu pod tym filmem. I co, czekamy na odpowiedzi, zobaczymy, jak sobie poradzicie. No i później oczywiście wszystkich pozdrowimy, którzy rozwiążą, także zachęcamy, słuchajcie. Jeszcze raz krzyżówka. I co? Do zobaczenia! Cześć!